Nie wiem, ile czasu minęło, ale nagle znalazłam się gdzie indziej. Moje ciało pozostało w sferze fizycznej, ale mój duch był w miejscu olśniewającego, czystego białego światła, niepodobnego do niczego, co kiedykolwiek widziałam. Nie było tam wyraźnych kształtów, a jednak byłam otoczona czymś znajomym, czymś kochającym. Nie czułam strachu, żadnych zmartwień, tylko ogromne poczucie pokoju i miłości, miłości niepodobnej do niczego, czego kiedykolwiek doświadczyłam w mojej ziemskiej egzystencji. Wiedziałam, że esencja mojej babci jest blisko. Wiedziałam, że Archanioł Rafael jest obecny. Jak? Nie potrafię tego wyjaśnić. Po prostu wiedziałam. Chociaż na początku nie widziałam żadnych twarzy, czułam obecność istot stworzonych ze światła lub kul, które mnie prowadziły. Nawet nie spojrzałam w dół, by sprawdzić, czy mam ciało. Po prostu czułam się jak w domu. Po mojej prawej stronie rozwinęła się wizja, ogromna przestrzeń wypełniona strukturami przypominającymi plaster miodu. Było to niepodobne do niczego, co kiedykolwiek spotkałam, a jednak wydawało się dziwnie znajome. Kolory wykraczały poza nasze ziemskie spektrum, były fuzją promiennych barw, które nie istnieją na tym świecie. Każda struktura zdawała się zawierać wiedzę, ponadczasową, nieskończoną wiedzę. Bez wysiłku pojawił się holograficzny ekran, wysuwając się jak niewidzialna szuflada. To było moje życie, nie jak oglądanie filmu, ale jakbym była wewnątrz samych doświadczeń. Widziałam przebłyski mojej przeszłości, różnych wcieleń, momentów, które mnie ukształtowały. I jakoś tego nie kwestionowałam. Nie było myślenia, tylko wiedza, żadnych wątpliwości, tylko prawda. Gdybym była w swoim ludzkim umyśle, pewnie bym spanikowała. Co to za bzdury ze strefy mroku? Ale tam, w tej przestrzeni, czułam spokój, akceptację, która przekraczała wszystko, co logiczne. Wtedy obrazy zaczęły się poruszać, a ja zostałam wciągnięta głębiej w wizję scenę. Doświadczyłam trzech odrębnych scen z mojego życia. Każda z nich rozwijała się jak żywe wspomnienie, a jednak niosła ze sobą intensywność wykraczającą poza zwykłe przypomnienie. Nie potrafię znaleźć ludzkich słów, by adekwatnie opisać te sceny, ale czułam się, jakbym była wewnątrz wspomnienia, ale odczuwając nie własne uczucia, lecz uczucia osób, z którymi byłam.